Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Węzeł autostradowy w okolicach Ropczyc, zlokalizowany w Ostrowie, powstanie na skrzyżowaniu autostrady A cztery z drogą wojewódzką numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Inwestycja ta ma na celu odciążenie drogi i ułatwienie ruchu w regionie po jej otwarciu. W drugim naborze wniosków do Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych samorząd województwa podkarpackiego złożył wniosek o dofinansowanie przygotowania i realizacji tego węzła.
W tej chwili jest ostatecznie wybrany po długim procesie wykonawca tego zjazdu. Dobrze się stało, że to jest dębicka zresztą firma i zostanie on realizowany. Jaki długi okres na wykonanie ma, to nie wiem, ale jeśli już się coś zaczęło, to i szybko powstanie.
O budowie węzła mówi się od wielu lat. To, że nie powstał do tej pory, to jeden z błędów popełnionych w czasie projektowania autostrady. Węzeł skróci także dojazd w Bieszczady, odciąży również drogę dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć między Ropczycami a Tuszymą. Na ostatniej sesji gminy Dębica przyjęto kilka uchwał porządkowych. Były to między innymi zmiany budżetowe, aby zrealizować ważne zadania do końca września.
Kolejna uchwała dotyczy zmiany takiego zgody na zawarcie porozumienia Związku Gmin Dorzecza Wisłoki, również taka, bym powiedział, bardziej porządkowa, bo tutaj nadzór wojewody miał pewne uwagi do tego porozumienia, to będzie zmieniane. I ostatnia również taka, bym powiedział, porządkowa, związana z klastrem, w którym jesteśmy takim energetycznym, z gminą Iwierzyce, Ostrów, Żyraków i Ropczyce. Także no, i, i sprawy różne, które myślę, że będą takim podsumowaniem zebrań sołeckich.
Jak podkreśla wójt Adam Pieniążek, jest bardzo dużo wniosków, które powstały po spotkaniach wiejskich, ale mniej niż w roku poprzednim.
Po roku pracy dużo udało się zrobić i tych potrzeb sołeckich jest nadal dużo, natomiast nie aż tyle, ile w ubiegłym roku, co bardzo cieszy. Na każdym zebraniu sołeckim przyjmujemy tak zwaną uchwałę, tak powiem w cudzysłowie, komunalizacyjną, gdzie mamy dużo dróg niestety w tak zwanym posiadaniu samoistnym i porządkujemy to pod względem właśnie takim formalno-prawnym, kwestie własności tych dróg, żeby te drogi były zapisane w księdze wieczystej, żeby miały księgę wieczystą i były w własnością gminy Dębica.
Mieszkańcy wszystkich sołectw gminy Dębica najbardziej chcą remontów dróg i chodników.
Konrad Czernichowski, nauczyciel akademicki Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie oraz Uniwersytetu w Tanzanii, był gościem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Króla Władysława Jagiełły w Dębicy. Podczas swojej prelekcji mówił między innymi o problemach społeczno-ekonomicznych Afryki i Tanzanii, a także na temat adopcji serca jako wsparcia osób najuboższych, bezdomnych i ratowania sierot od śmierci oraz głodu. Podczas spotkania Konrad Czernichowski przybliżył również uczniom działalność ruchu Solidarności z ubogimi trzeciego świata. W evencie wzięła udział także studentka Jacqueline z Uniwersytetu w Lublinie, pochodząca z Afryki.
Już po raz drugi odwiedzam szkołę i tutaj od lat współpracuję z panią pedagog szkolną, panią doktor Małgorzatą Gawle-Wiernasz. I tutaj właściwie są dwa cele tej wizyty dzisiejszej. Chcemy opowiedzieć o Tanzanii. Przyjechałem wraz ze studentką Jacqueline, która studiuje na Wydziale Ekonomicznym, studiuje Business Analytics and Data Science i przygotowała prezentację o Tanzanii. Mamy też ofertę dla szkoły, podpisanie umowy, że będzie to szkoła partnerska U M C S. Wstępnie już rozmawiałem z panią dyrektor, także jest zainteresowanie i szkoła właśnie pierwsze liceum imienia Króla Władysława Jagiełły dołączy do szkół partnerskich U M C S, co bardzo mnie cieszy. I jest jeszcze trzeci cel, jest to też uwrażliwienie na potrzeby, bo mimo piękna Tanzanii też są sytuacje trudne, jest, są ubodzy. Oprócz swojej pracy jestem też zaangażowany, podobnie jak pani pedagog, w ruch Solidarności z Ubogimi Trzeciego Świata Maitri. I właśnie tutaj przyjechałem podziękować szkole za wsparcie tego dzieła Adopcji Serca.
Habari zenu. Uh, nimependa sana leo kutembelea shule ya vijana na wamekuwa wakiwa watoto waadilifu na wame wame participate katika kile walichopewa na kufundishwa, na ni vijana wazuri.
Dzień dobry, miałem okazję dzisiaj wystąpić tutaj z prelekcją w szkole. Młodzież była bardzo zainteresowana, też reagowała na to, o czym mówiłam.
Tumewakaribisha katika chuo chetu cha U M C S kilichopo Lublin na natumai watakuja kwetu. Pia natokea Tanzania na nimekuja kusoma Poland, Lublin, eh, chuo cha U M C S Maria Curie Skłodowska.
Przyjechałam, pochodzę z Tanzanii, studiuję na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej i zapraszam bardzo do Tanzanii.
Chuo kizuri sana na nawakaribisha Tanzania. Tuna vivutio vingi, tuna mambo mengi sana mngependa kufurahi. Um,
Jacek Wójcik założył to na uniwersytecie, ten ruch, można powiedzieć, został tak od paru osób. Następnie Poprzez pielgrzymki, prelekcje na uczelniach, w szkołach, czy na właśnie pielgrzymkach, zwłaszcza na Jasną Górę, ta ilość osób roz, no, rozszerzała się, rozszerzyła się do większych znacznie, powiedzmy, ilości osób. No i te osoby, które tak jak właśnie tutaj ja czy Konrad dzisiaj, który przybył do naszej szkoły, który jest doktorem też na y, ekonomii, a jednocześnie właśnie zafascynował się tym ruchem, stara się, zaangażowany jest na tyle, tak jak większość osób, poprzez pomoc drugiemu człowiekowi. Najpierw właśnie wobec jakby no, najbliższym, bo to też jest bardzo istotne, natomiast żeby nie myśleć, że pomagamy ludziom, których nie widzimy, a obok nas ktoś potrzebuje pomocy, nie, żeby, mówię to też świadomie, bo niektórzy nam czasami zarzucali, natomiast jest tak, że na ile człowiek może, na ile widzi tę tą potrzebę, to wspiera też tutaj ludzi na miejscu, tak? Natomiast właśnie ideą tego ruchu Maitri i w zasadzie misją, która, która wspiera, która pomaga tym drugim, jak wspomniałam już, osobom bezdomnym czy głodującym, jest pomoc w postaci, no, albo to bezpośredniej właśnie, tak jak to, czym jest adopcja serca. Adopcja serca jest to pomoc, jest pomocą konkretnej osobie z różnych stron świata, osobie, która no, nie ma, jak wspomniałam, czy dachu nad głową, nie ma y, możliwości kształcenia się. W związku z tym osoby, które deklarują się na adopcję serca, tak zwaną adopcję serca na odległość, pomagają, wspierają konkretnej osobie, czy to w Afryce, czy w Azji, czy w Indiach. I na czym to polega? No, wysyłają odpowiednią kwotę. Jeśli chodzi o dzieci uczniów szkoły podstawowej, to jest na dzień dzisiejszy około osiemdziesiąt złotych. I ta, te pieniążki przeznaczają misjonarze, misjonarki, czy w danym oratorium, tudzież też nauczyciele danej szkoły właśnie, gdzie dziecko uczęszcza, mają opłaconą edukację, są dożywiane, mają jakiś ubiór oczywiście i następnie no, przybory podstawowe, przybory szkolne. Dzięki temu mają możliwość po prostu kształcenia się, wzrastania w swoim rozwoju, a później dokonują wyboru, jeśli są tacy, o, takie osoby, które y, utrzymują ten kontakt dłużej niż rok czy kilka lat, to y, no, y, osoby, które decydują się niekiedy na przyjazd do Polski i tak jak na przykład Jacqueline studiuje z Tanzanii, którą gościmy dzisiaj, studiuje na U M C S-ie w Lublinie. Takich osób jest no, więcej w naszym kraju, czy już ukończyło studia i wspierają swoje rodziny, wyjeżdżają do swoich krajów bądź zostają w Polsce.
Przede wszystkim oczywiście chcemy uwrażliwić naszych uczniów, żeby mogli po prostu Dostrzegli, że nie tylko czubek swojego nosa, ale dostrzegli, patrzyli szerzej. Czyli chodzi o to, żeby zainteresować, że to, że żyjemy w takich warunkach, można powiedzieć w dobrobycie, to nie znaczy, że wszyscy tak mają. I tego typu spotkania organizujemy corocznie, żeby pokazać na własne oczy, że są dzieci, ich rówieśnicy, czasem są to młodsze osoby, które żyją, dla których właściwie zdobycie pożywienia jest już rzeczą niezwykle trudną. I żeby tym osobom pomóc, to najlepiej, żeby zdobyły jakiekolwiek wykształcenie. I jest to tak zwana właśnie adopcja na odległość, adopcja serca. Nie są to duże pieniądze, bo jest to na przykład sto złotych miesięcznie, więc czasami się decyduje cała klasa wspierać, robić takie wsparcie, albo również osoby indywidualne. Jest to adopcja na odległość. I takiej osobie z Tanzanii, z innych krajów afrykańskich wystarczy na wykształcenie, czy to na poziomie szkoły podstawowej, czy już szkoły średniej. To jest ta przysłowiowa wędka. I to daje duże możliwości już takim osobom, żeby zmienić ich sytuację, zmienić ich los.
Spotkanie zostało podzielone na trzy grupy i było adresowane do młodzieży, a także do nauczycieli pierwszego liceum ogólnokształcącego w Dębicy. Wzięło w nim udział prawie dwieście osób. Po każdej prelekcji odbywał się konkurs wiedzy o Tanzanii, w którym najaktywniejsze osoby otrzymywały nagrody.
Więc to spotkanie było dedykowane uczniom naszej szkoły, ogólnie młodzieży, aby przedstawić różne ciekawe aspekty Tanzanii, kulturę, różne parki narodowe, różne ciekawe miejsca. A na koniec spotkania odbył się konkurs, w którym zdobyłam pierwsze miejsce i dowiedziałam się w nim bardzo dużo ciekawych rzeczy o Tanzanii oraz o kulturze, więc cieszę się bardzo.
I dlatego też to spotkanie dzisiejsze jest, ma na celu uwrażliwić przede wszystkim ludzi młodych, chociaż nie tylko, no bo myślę, że są z wychowawcami, z nauczycielami, aby, no i poprzez Państwa też możliwość, prawda, rozprzestrzeniania się niejako dalej tej idei, jest możliwość dotarcia do, do szerszej społeczności, aby no, ktoś, kto usłyszy, powiedzmy, o tej adopcji serca, ma możliwość wyboru, dokonania wyboru. Czy ja bym chciał na przykład, czy mając możliwości, mając jakoś no, zaplecze, że tak powiem, finansowe i na stałe, bo, bo przecież sporo ludzi nie ma czegoś takiego, to mamy też tą świadomość, mając tą świadomość, możemy się albo podzielić, albo nie, to już jest nasza dobra wola. No ale przynajmniej y, mamy tą, mówię, wiedzę, jak inni żyją w świecie, czy, ma, czy jest im czegoś potrzeba, a może ja mógłbym też podzielić się z tym, co mam. W szkołach y, istnieje około pięćdziesiąt szkół na tę chwilę w Polsce, gdzie wspierają tą adopcję serca i na czym też o to polega. Na przykład, bo wiadomo, że uczniowie nie mają stałej pensji, prawda? Nie możemy, dorośli mogą sobie pozwolić, załóżmy, młodzież nie, ale jeśli na przykład zbierze się klasa, która ma trzydzieści osób około, albo nawet gdyby mniej, w, Albo cała szkoła, to mamy na przykład możliwość pomocy tej właśnie jednej, jednej osobie, tak? Czyli to teoretycznie, jak mówił mój kolega kiedyś, który tutaj też był z Poznania, Wojtek Zięba, też jeden z, z takich animatorów tego ruchu, no to mówi, to jest tak, jakbyśmy sobie odmówili jednego pączka nie na tydzień, tylko na miesiąc. No to dosłownie jak to wygląda w przeliczeniu, prawda? Czyli dziecko też może ograniczyć, jeśli ma taką wolę, prawda? I w sumie no, wspieramy osobę konkretną i, i wiemy, mamy świadomość, że to dziecko żyje dzięki mojej pomocy, czy naszej, prawda? To jest bardzo dobra, uważam, idea, no nie myślenie tylko o sobie, tak, o naszych problemach, których no, na pewno każdy ma.
Jak dowiedzieli się reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R, wykładowcy z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie będą częściej prowadzili interesujące wykłady w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Dębicy.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.